Cześć, witam Was na moim kanale Ewelina w Nagoi. W dzisiejszym odcinku będę chciała Wam pokazać, e, jak spędziłam walentynki właśnie z moim mężem. Byłam w oceanarium tutaj w Nagoi oraz e, w japońskim e, tradycyjnym ogrodzie. Więc zapraszam do oglądania. Dzisiaj jest drugi luty i chcę Wam pokazać nowości w Starbucksie japońskim. Niestety nazwy nie wypowiem, bo była za trudna, za długa i za trudna, ale jest to edycja walentynkowa. Jest to o smaku truskawkowym, a to karmelowym. A my teraz właśnie wracamy z zumby i dzisiaj pogoda jest taka, że mm, tylko się po prostu <laughs> pójść gdzieś do baru albo na spacer, bo nigdzie indziej, bo co chwilę przepaduje, jest zimno. E, dzisiaj było tylko dwa stopnie i teraz będziemy jechać do domu. Jutro o godzinie dwudziestej znowu idę na zumbę, tylko tym razem e, będę jeszcze uczyła się hip-hopu, więc do zobaczenia później. Właśnie jedziemy sobie do akwarium w Nagoi. Dzisiaj jest jedenastego luty. czternastego lutego nigdzie nie jedziemy, bo właśnie dzisiaj jest taka nasza randka walentynkowa, ze względu na to, że mój mąż będzie pracował czternastego lutego i zabieram Was dzisiaj do akwarium w Nagoi. Jeszcze nigdy nie pokazywałam na moim kanale, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Więc zapraszam do dalszego oglądania. Dzisiaj, tak jak widać, właśnie u nas jest plus osiem stopni. Rano jeszcze o szóstej padał taki śnieg, ale już nie ma. Dzisiaj jest Narodowe Święto Japonii, Powstania Japonii, jedenastego luty. A ja Wam pokazuję teraz właśnie widok na moją okolicę z samochodu. Jesteśmy teraz w starszej części Nagoi, na, całkowicie na południu. Za chwilkę będziemy już w oceanarium, więc zapraszam do oglądania. Tam w oddali już widać właśnie akwarium. Tutaj, e, tutaj już jest ocean.
ま も なく目的地周辺です。
I teraz jedziemy poszukać jakiegoś parkingu. Jesteśmy już na parkingu. Tak jak widać, znaleźliśmy w miarę taki jeszcze pusty. Tam parę samochodów stoi już. No tutaj widzę, że mają bardzo fajne murale, które nawiązują właśnie do oceanarium tutaj w Nagoi.
Tutaj w oddali widać marinę właśnie. I obok ta kopuła właśnie to jest oceanarium. Żeby się dostać właśnie do oceanarium, to musimy przejść przez taki deptak, gdzie są takie właśnie urocze palmy. I za chwilkę już będziemy w środku.
シャチたちを順番にご紹介していきます。さあ、今シャチたちはどこのプールにいるかというと、左は名前をアースと言います。アースは現在じゅうろくさいの若いオスのシャチです。アースの尾びれの幅はにメートル。水中カメラに顔のドアップのひらです。名前はリンと言います。リンはここ名古屋港水族館生まれのシャチで、現在じゅうにさいの若いメスのシャチです。リンはバッチリポーズも決まっていますね。アースは現在の体長はろくメートルあります。アースは日本で飼育されているシャチの中で一番体
Jesteśmy teraz w innej lokalizacji, w japońskim parku, niedaleko nas. Tak jak właśnie widać, e, pływają sobie karpie koi. Jest bardzo piękna pogoda, dzisiaj właśnie na spacer. E, ogólnie teraz przyjechaliśmy tutaj z e, oceanarium, właśnie żeby sobie jeszcze pochodzić po świeżym powietrzu. Więc zapraszam do oglądania.
Tutaj również jest taki mały lasek z bambusami. Tak jak widać, jest bardzo uroczy. <laughs> Niestety jest tylko malutki, ale na nasze potrzeby starczy. Tak jak widać, u nas niedługo w Japonii właśnie e, będzie wiosna, bo są pączki na drzewach. I z tego co widzę, to za jakiś miesiąc już będzie wszystko ładnie kwitło. Będę chciała jeszcze raz przyjechać do tego parku, właśnie pokazać sakury, bo to są bardzo piękne sakury, więc czekajcie na sakury również. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje wideo z dzisiaj, więc zapraszam Was do oglądania moich następnych wideowlogów, gdzie następny wideowlog będzie z sakur. Będę jechała w dwa miejsca, więc będę chciała to nagrać. Mam nadzieję, że zmieszczę te dwa miejsca właśnie na jednym wideo. Dzisiaj jest dokładnie siedemnastego mar- marzec, więc dzisiaj właśnie jeszcze na moich drzewach w Nagoi, tutaj właśnie niedaleko mnie są sakury, to jeszcze nie kwitną żadne e, sakury. Niestety w tym roku wiosna jest trochę spóźniona, bo cały czas em, pada. Jutro również ma padać, więc mam nadzieję, że niedługo pogoda się poprawi i będą już w końcu sakury. Więc zapraszam Was do oglądania i subskrypcji i lajkowania mojego kanału. Pa!